Pierwsza ulubiona koszulka, która została przeze mnie wybrana do tych grona 10 ulubionych koszulek na lato, jest to bluzeczka zakupiona w Reserved. Bardzo klasyczna, pospolita, na ramionczkach, w takim pudrowo-różowym odcieniu, która wykonana jest z bardzo dobrego materiału. Jest to czysta bawełna i rewelacyjnie się nosi. Tą taką jej zwykłość bardziej ozdabia ten motyw, który tutaj się znajduje. Hafcik plus dodatkowe elementy, które powodują, że nadają jej taki właśnie delikatny i ciekawy charakter. Druga, która tak naprawdę mam nadzieję, że kamera ukaże jej kolor, jest w takim łososiowym odcieniu, również zakupiona w Reserved. Też na ramionczkach, tylko w tyle już jest troszeczkę wycięta, z takim delikatnym hafcikiem. Ona jest dosyć długa, ale bardzo fajnie właśnie wygląda, jest bardzo wygodna na spacery, na lato, wręcz rewelacyjna i naprawdę bardzo dobrze się ją nosi. Kolejnym ulubieńcem jest taka biała bawełniana koszulka, również na ramionczkach i z wyciętym tutaj elementem. Jest to koszulka z motywem flagi Anglii. Rewelacyjnie się ją po prostu nosi. Jest bardzo delikatna, bardzo ładnie się prezentuje. W tyle też posiada flagę, do dołu jest cała biała, z drugiej strony w ten sposób superowe stylizacje można z nią wykonywać. Ja przeważnie ubieram je właśnie do jeansowych spodenek i sprawdza się bardzo dobrze i przede wszystkim dobrze się nosi, przez co też jest moim kolejnym ulubieńcem. Następnie dwie bardzo podobne do siebie w fasonie bluzeczki zakupione w Bershce. Bez ramionczek, które na lato, na upalne dni sprawdzają się rewelacyjnie. Jedna z nich w ten sposób się prezentuje. Tutaj do dołu jest rozkloszowana troszeczkę z takiego Nieelastycznego materiału, odcinana pod biustem i ten element, który tutaj się znajduje. Ona bardzo dobrze przylega, trzyma biust, więc to jest ogromnym plusem. I na plaży na lato sprawdza się super. I w tym samym fasonie, tak jak Wam mówiłam, tylko już w innym odcieniu kolorystycznym, również zakupionym w Bershce. Z tego samego materiału, może tak dalej. O. One są dosyć długie, więc fajnie też to wygląda. Tym razem z guziczkami, też bez ramionczek. Bardzo wygodne i sprawdzają się super. Następna, zakupiona w Zarze. Ona jest bardziej już powiedzmy szalona. Ma tutaj takie wzory, elementy liści. I tak, jest ona na wiązanych ramionczkach. Tutaj z przodu posiada guziczki, odcinana jeszcze dodatkowym motywem, rozkloszowana. O, muszę tak, rozkloszowana do dołu. No a tył też tutaj jest odcinany i do dołu prosty. Jest ona bawełniana i też ciekawie wygląda. Następny mój ulubieniec z Bershki z motywem kwiatowym tutaj pod biustem. Oczywiście ona jest na szeleczkach takich cieniusieńkich. Tu jest odcinana i ten rodzaj materiału jest właśnie bardziej taki sztywny, a dołem już po prostu bawełniana, przez co tak ciekawie opada. Na samym końcu zakończenie ma również jeszcze dodatkowo z koronką i tył, który tutaj nam utrzymuje się dodatkowo jeszcze. Bardzo wygodna i też bardzo często w niej chodzę. Kolejne posiadają już rękawek. Pierwsza z nich biała, zakupiona również w Bershce. Z takim jednym neonowym odcieniem. Przez środek przebiega hafcik, jest napis. Tutaj podoba mi się koło szyi, jak wygląda. Ja ją kiedyś pokazywałam w holu zakupowym i bardzo fajnie się nosi. W tyle jest cała gładka. Tak się prezentuje.
Kolejna również z Bershki, taka bardziej crazy, <laughs> jakby można powiedzieć. Jest ona bawełniana w jasnym łososiowym kolorze, no i ma w sobie tutaj taki charakterystyczny motyw bardzo <laughs> pozytywnego kaktusa. Tu na dole jest jeszcze napis, w tyle jest gładka. Zaczęłam się śmiać na jej widok, dlatego stwierdziłam, że musi być w moim posiadaniu i naprawdę często ją używam i sprawdza się superowo, bardzo fajnie się nosi. Także na spacery, na jakieś wyjścia, nawet wieczorne jakieś spotkania towarzyskie do białego żakieciku. Także bardzo fajnie się naprawdę ją nosi. Dziesiątą ulubioną koszulką jest to bluzeczka z Reserved. Ona też jest z krótkim rękawem, z takim podwijanym zakończeniem. Jest ona w kolorze miętowym z czarnym kołnierzykiem, który tutaj ją zdobi. Wykonana jest z bawełny i jest to taki właśnie lejący materiał, przez co bardzo ładnie wygląda, jeżeli ma się ubraną ją na sobie. I to już ostatnia właśnie z tych przeglądu 10 ulubionych koszulek na lato. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do polubienia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!